A ja się śmieję, kiedy ludzie mówią mi o tych królach za dalekich mórz. A ja się śmieję, wtedy odpowiadam im, nie mam nic prócz paru pięknych słów. A to ja, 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 prawdziwym jestem.
Może to jest dobry moment, żeby ujawnić milionom, które nas oglądają, o czym jest twoja strona, twój portal internetowy Oczami Kierowcy, twój, można powiedzieć, dziennik podróży, bo to jest dziennik podróży. Jesteś takim kierowcą podróżnikiem, który nie tylko jedzie z punktu A do punktu B, ale także stara się widzieć więcej.
Dokładnie. Dokładnie.
To znaczy filmujesz nie tylko trasę, ale także sytuacje, gdzie się zatrzymujesz, gdzie przeżywasz różne przygody.
Dokładnie. Zgadza się.
Skąd pomysł na prowadzenie takiego, takiego właśnie telewizyjnego, internetowego wideobloga, takiej strony internetowej podróżniczej?
Chyba przede wszystkim dlatego, że wiesz co, ja po prostu trakte- trackerkę typowo stricte potraktowałem po prostu jako sposób na podróżowanie. Ponieważ ten zawód pozwala mi na to, żeby się zatrzymać w różnych ciekawych miejscach i z pewnym czasem właśnie to się przerodziło w troszeczkę bardziej taką już coraz większą pasję i chęć pokazania ludziom a, miejsca, które odwiedzamy, że to są ciekawe miejsca, na przykład coś, co zobaczysz nie normalnie na co dzień, wiesz, przed kamerami, w filmach, jak wygląda naprawdę ta Ameryka, przede wszystkim właśnie ludziom w Polsce, chęć pokazania po prostu, że jest to zupełnie coś innego. Że...
Czyli dzięki tobie ludzie mogą zwiedzić Amerykę.
Tak, tak, dokładnie.
Siedząc na przykład gdzieś tam na Greenpoincie,
Siedzisz, siedzisz, <laughs> dokładnie, czy na Greenpoincie, przede wszystkim na, przede wszystkim w Polsce.
czy na Milwaukee, czy w Polsce.
Czy, nie, przede wszystkim w Polsce. Właśnie ludzi to interesuje właśnie przede wszystkim w Polsce. No jak wyglądają te Stany od zaplecza? Bo naprawdę u nas po prostu, widzisz, wpadamy w różne dziwne miejsca, nagle coś pokazujemy, pokazujemy ciekawe, wiesz, przede wszystkim krajobrazy, widoki. To jest zupełnie coś nagle innego.
Opisz jakąś najbardziej ekstremalną e, przygodę, która zdarzyła ci się na trasie.
E, w trakcie nadawania na żywo zjeżdżaliśmy z gór w Colorado i po prostu postawiło, zaczęło mi stawiać po prostu troka bokiem, przyczepa zaczęła po prostu jechać sama i to szło na żywo.
Czyli jak na filmach Spielberga, ale doszło do, do wypadku, czy udało ci się jakoś?
I to szło na żywo po prostu. Nie doszło, nie, wyprowadziłem oczywiście, nie doszło do żadnej kolizji. Do tej pory odpukać, bo szkoda, o tu jest niemalowane, a odpukać, że tak, nigdy nie wydarzyło się nic.
Jakie, jakie miejsca najle... Rozumiem, rozumiem. Czyli było blisko e, dramatu prawdziwego.
Tak, są bardzo ekstremalne sytuacje.
Czyli proszę Państwa, te filmy, jak tutaj się dowiadujemy, powstają no, momentami z narażeniem życia. E, jakie, jakie miejsca lubisz najbardziej e, filmować? Jakie miejsca lubisz odwiedzać? Czy są to kluby, czy są to właśnie kasyna w Las Vegas, czy są to plaże, czy są to, bo widziałem też takie tutaj fragmenty twoich filmów, na przykład spotkania z ludźmi.
Tak, dokładnie. Przede wszystkim widzisz, spotykamy się z ludźmi z czatu, którzy weszli na naszą stronę, rozmawiają z nami, gdzieś tam są po drodze, mieszkają, odwiedzamy ich przy okazji, bo akurat gdzieś w tym miejscu się pojawiliśmy. Ale przede wszystkim tak, no, niewątpliwie widoki po prostu, pustynia, Nevada, Arizona, po prostu te miejsca po prostu zapierają dech w piersiach, to jest coś, co nie zobaczysz tylko na co dzień, tak powiem. Także wiesz, ee, Krzysiu, słuchaj, druga sprawa, co jest najbardziej chwytliwe chyba właśnie jednak mimo wszystko ja już, wiesz, mam dosyć, szczerze powiedziawszy, już chodzenia po tych kasynach w Vegas i pokazywania im po prostu non stop, ale jest taka rotacja po prostu użytkowników, że co chwila są nowi i mówię, no to mówią, no to może byś jednak pokazał jeszcze Vegas, nie?
Czyli ci, którzy nie byli w Vegas, dzięki tobie mogą zobaczyć, jak tam jest.
Tak, i to od zaplecza, bo wchodzimy do kasyna z kamerami, mamy ukryte kamery pochowane po prostu.
A czy to nie jest przypadkiem nielegalne? Bo z tego co wiem, nie za bardzo chyba lubię.
E, w jakiś sposób, w jakiś sposób tak, w jakiś sposób tak, no ale musieliby mnie złapać na gorącym uczynku.
Kochani, kochani, czyli mamy tutaj do czynienia z człowiekiem, który przede wszystkim filmuje, a dopiero później wozi trakami towary.
<laughs> Dokładnie.
Zwykle to jest odwrotnie, że najpierw się jest kierowcą, a przy okazji ma się jakieś hobby.
Zgadza się, niewątpliwie.
A dla ciebie hobby i pasja filmowania jest ważniejsza niż, niż sam trak.
Niż, tak, dokładnie. Ja traktuję tylko truckerkę właśnie jako sposób na podróże.
To bardzo ciekawe i bardzo interesujące. No cóż, życzymy wielu sukcesów i mam nadzieję, że dzięki twojej, twojemu dziennikowi będziemy mogli nie tylko zwiedzić Stany, ale wspólnie razem oglądając zobaczymy ciekawe miejsca, nie tylko kluby, ale także mi się podobało to, że właśnie rozmawiasz z ludźmi, rozmawiasz z jakimś człowiekiem, który jest przebrany za pirata, rozmawiasz z jakimś człowiekiem, którego spotkałeś po prostu na trasie, bo
Dokładnie. Tak, dokładnie. Dokładnie. Tak jak na przykład teraz zobaczysz, widzisz, a wciąż ludzie nas obserwują, piszą, rozpoznali się oczywiście, prawda? I widzisz, to idzie na żywo i to idzie na żywo również, tak?
mam nadzieję, że mnie rozpoznali. Idzie, idziemy na żywo, idziemy na żywo.
Idziemy na żywo i jednak mimo wszystko widzisz, a błyskawicznie to się dzieje. To jest szybkie. To jest szybkie.
Słuchaj, z przyjemnością jak wrócę do Polski, będę zaglądał na twoją stronę i będę współuczestnikiem twoich podróży.
Bardzo się cieszę, Krzysiu. Mam nadzieję, że będę mógł Ci pokazać nie tylko tak, jak właśnie Ci do tej pory wszyscy, wszyscy pokazywali tam Nowy Jork, e, Chicago, że będę mógł Ci pokazać to również te inne dziwne, dzikie zakątki, tak jak na przykład nawet i rezerwaty Indian.
Słuchaj, mam nadzieję, że kolejne odcinki twojego programu będą wstrząsające i będą niesamowite i będą ciekawe i będzie tam nie tylko co oglądać, ale także czasem posłuchać jakichś fajnych rozmów po prostu o życiu.
Nie zamierzam się poddawać.
O życiu. Właśnie to jest fajne, że, że takie programy robią tacy ludzie jak ty, bez pewnego zadęcia, bez pewnego nawet przygotowania, bo tutaj to takie, taki chaos, który tu miałeś przy tym układaniu tej kamery dzisiaj, on miał w sobie taki, wiesz, z jednej strony no jest to takie amatorskie, ale z drugiej strony to ma swój urok i z drugiej strony wydaje mi się, że dla ludzi jest to też ważne, że to jest prawdziwe, bo ty nikogo nie udajesz, jesteś tym szczery, tak?
Dokładnie. Tu nie ma, tu nie ma reżyserii, po prostu ja nie wiem, co się wydarzy jutro.
Myśmy dzisiejsze rozmowy też nie przygotowali, robimy to z marszu.
Oczywiście, że tak. Dokładnie.
Robimy to z marszu, tak?
Dokładnie.
Ja ci nie napisałem tekstu.
No nie.
A ty mi napisałeś teksty?
Nie. Ja tylko zapytałem, czy byśmy ewentualnie porozmawiali przed kamerą, prawda?
Czyli sama szczerość i prawda, ludzie.
Dokładnie. I tak to jest.
Oglądajcie, oglądajcie stronę internetową kolegi Kamila w oczach kierowcy, bo tam jest sama szczerość i prawda i, i kawał, kawał po prostu życia.
Oczami kierowcy kropka com. Dokładnie.
Okej, dzięki.
Dziękuję, Krzysiu, naprawdę dziękuję Ci pięknie. Naprawdę, dziękuję, że porozmawialiśmy.
Tak będzie super, tak będzie super, nie?
No to wygląda jak szpiegowska kamera właśnie,
Dokładnie, no.
No wiesz, ja po prostu, wiesz co, i po Vegas chodzę.
wmontowana w toalecie.
I po Vegas, tak, dosłownie, wiesz co? I po Vegas chodzę, wiesz, czasami, wiesz, robię różne takie nagrania, wiesz, gdzieś po kasynach. Oni po prostu nawet się nie orientują, wiesz, że ja ją mam. A na pewno bardzo ciekawe ujęcia.